Siemanko widzowie, dzisiaj robimy spaghetti. Tata ma mega dużą pracę, więc nie będzie mógł mi pomóc. Przepisy mamy na spaghetti. Specjalnie dla pani Marzeny, która napisała mi to w komentarzu chyba jak robiłem jajecznicę. Dla ciebie, pani Marzeno, jeżeli mnie teraz oglądasz, to robimy. Najpierw zaczynamy od makaronu. Makaronik wystawiamy, garnek też wystawię. Najpierw nalejmy do niego wodę. Pyk. Nalewamy wodę. Jakby nie widzieliście, zmieniła nam się kuchnia. Znalazłem taką muzykę na Spotify'u. Muzyka spaghetti. Ta muzykę się włączy i to ona ma się skończyć, jak będzie zrobione spaghetti. Mam nadzieję, że to naprawdę zadziała. Ale teraz tej muzyki nie włączę, tylko włączę ją, jak będziemy wsadzali makaron. 210 gramów mamy wyciągnąć chyba. Bo jak to pójdzie mi w wieki, to się oj wkurzę. Jeszcze. Ojojoj, za dużo. 225, muszę nadal trochę odlać. A jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Nie wiem, dlaczego mi woda nie bulgocze. Wyciągamy jajeczka. Ło, ale zimno w lodówce. Zimno, zimno jak na Antarktyce. Zimno, zimno. Smażę jajka. Bulgocze woda, bulgocze, bulgocze, bulgocze. Woda bulgocze. Barilla. Spaghetti. Taka jakby wesce, co nie? Bo taka muzyka barilla, taka muzyka jakby wesce. Spaghetti.
Makaron? Spaghetti?
Tak?
Ło, ja dziś mam dużo pracy.
O.
Siemka widzowie. Może ci pomóc trochę?
Tak. Ja nawet potrzebuję, bo tu nawet trochę się nie koncentruję.
Co tu jeszcze trzeba? Widzowie, widzieliście? To jest perfekcyjna receptura.
Widzieli, widzieli.
Uuu, nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem, o trafiłem.
A tutaj mamy tak, mamy trochę jakiejś szynki. Mamy trochę boczku, to jeszcze od dziadka zostało ze świąt.
Tak. Mogę tu dać opinki?
Łupinki tak. Dobra, to teraz pokroimy to.
Dawajcie łapkę w górę i suba dla mnie, bo naprawdę bardzo dobre jedzenia robię. Jedzenia dla moich rodziców zaskakują ich.
Ja się czuję zaskoczony.
Jeszcze nie spróbowałeś tego jedzenia.
A próbowałem burgery.
Jajecznicę.
Próbowałem jajecznicę, a ciasto śliwkowe to był obłęd.
Ciasto. Jeju, to trzeba coś tak robić.
Ehi, stai ascoltando Playlist Time.
Dobra, mamy to skrojone.
Controlla a che punto sei della playlist. Quando i brani saranno terminati, la pasta sarà pronta.
Co potrzebujemy? Jeszcze może patelnię?
Buon appetito!
O, pronta? Że już? To ostatnia piosenka i mamy makaron gotowy.
Taty kanał, link w opisie.
Wystarczy.
Będzie.
Możesz podpalać. Mamy tego typu fancy sitko. Tak, najpierw wrzucimy boczek, bo on się ma długo wytapiać. Może nie tak długo. O! Muzyka nam się skończyła. Zakładamy to i odcedzamy. Ui, pomieszaj, no. A ja dam...
Się boję, że to na mnie za chwilę kliknie.
A ja teraz dam cebulę.
Dziękuję do masażu. Thank you, my friend.
A z czosnkiem jeszcze zaczekamy. Ja wiem, czego jeszcze potrzebujemy. Proszę.
O, pam para pam pam. Miam, miam, miam.
Myślę, że teraz to już jest pora, żeby wrzucić i czosnek, i szynkę.
Ura, mogę całe mieszać. Dawaj łopatę.
Przemieszaj.
Daj mi, daj.
Ser twardy. Jakiś twardy ser. To nie musi być parmezan. To może być no parmezan, może być jaki tam jeszcze, tak jak ten, to jest jakiś litewski.
Ale musi być.
Grunt, żeby on był twardy, słony ser, proszę.
Daj, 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 daj.
Tego nie dajemy tu, tylko dopiero do sosu.
Widzowie, Barcelona z Espanyolem grają.
Nazwie. Hurra, moja ulubiona Lewandowski. Lewandowski.
A w tym czasie możemy, to nam już trochę przestygło. Jak trochę nam przestygło,
Nie zostawiaj tego tak, bo to się nagrzeje i nie mam jak.
wbijamy nasze jajo. Jedno, drugie.
Teraz ja chcę rzucić. Teraz ja.
No nie, już miałem rozbite. Rzuć. Nie trafi. Trafił. <laughs>
<laughs> Myślałem, że przeleci nad kuchnią.
O nie, zapomnieliśmy przemieszać makaronu, przelać zimną wodą. Teraz dajemy go do tego jaja.
O.
Tak, to nam się już całkiem fajnie zrobiło.
Ty wiesz.
Więc też możemy
Mało straciliśmy makaronku.
to możemy tutaj wlać. O, pięknie tu się robi, już się tu zagęszcza nam.
Trzeba włączyć muzykę.
Ja trochę daję soli,
Dawaj, dawaj sobie.
bo jest to potrzebne. I trochę pieprzu.
Ale mi nie dawaj, no.
Tyle.
Jak wygląda dla was efekt końcowy? Dobrze czy źle? Teraz spróbujemy, jak smakuje. Poleca Kuba 500 XD. Dajcie lajka i suba. I pamiętaj, Marzeno, jeżeli nadal nas oglądasz, że to było tylko dla ciebie. Tata. Tata.